<laughs> Siemano, zostawię tego live'a. W piecu rozpaliłem. Dzisiaj se spakuję brugmansję, znalazłem podwójną, różową. Patrzcie, jaka świnia. Andrzeju, będziesz zadowolony. Andrzej kupił sobie. Ale mniejsza o to. Będę se pakował. Ktoś przyjdzie na czat, to sobie znowu wam podpowiadam. I pytam się dalej YouTube'a, dlaczego nie można dodawać osób do wideokonferencji. Kiedy to wejdzie? TikTok dawno to wprowadził. Zawsze by to, wiecie, pogadał z kimś. O, ze słoikiem by pogadał, nie? Jak byłaby opcja łączenia do rozmowy. Ale YouTube nic w tym kierunku nie robi. Szkoda, może kiedyś. No, jak se będę pakował, to będę wam odmawiał. <laughs> O. Folia z odzysku. Kurde. Te. Agrotkanina już czeka na zimę. Wiem, że najlepiej byłoby live odpalić o 20, ale o 20 to ja nie pakuję paczek, kurde, nie chce mi się już. Chociaż... Nie no, bez sensu. Chociaż zobaczymy. <laughs> Może kiedyś odpalę wieczorem, byłoby na pewno więcej osób. A tak to większość pracy, nie? O. Może ja bym sobie kupił taki stretch. Patrz ta, kurde, nie? Cyku pyku się owinie. Zaraz taśmą pocisnę. Do pieca zobacz. Się pali. Para się. Kurde, dopiero od 2, 3, 3 dni przepalam w piecu, nie? Co ja z tą czapką? Oszczędzało się. Żeby dupa nie marzła, kurde. O, pokażę wam coś. Taśma. Jakoś po 9 zł czy 8 są teraz w Biedronce te taśmy Nintendo. Nintendo, ja wiem, do góry kołami chyba. Kurde, nie da się. One mają 100 metrów, nie? Porównując taką zwykłą taśmę, no to kurde, ta chyba ma 25. Po ile te zwykłe taśmy mają? Tak nie wiem. No, także opłaca się. A tam jeszcze plus jakieś promocje, rabaty, to tam trochę taniej to wychodzi, nie? Chociaż ta już była trochę używana. Co tam? Bo nikt nic nie pisze, a ja gadam do siebie jak zawsze. Już się przyzwyczaiłem chyba, <laughs> że nie ma odbiorców na żywo, czyli tu obok, tylko mówię do telefonu. Ale jesteście oczywiście, no.
Kurde, zawsze mnie to wkurza. Muszę sobie kupić tą maszynkę chyba, bo <laughs> to jest komedia z tym odrywaniem. Ze znalezieniem taśmy. Kurde. Dobra, jadzie. Wyobraźcie sobie, że taka brugmansja... Siema, Piotr! Piotr! Taka brugmansja do 0 stopni. Nie ma problemu, to wytrzymuje, nie? To jest topór. Topór do niezarżnięcia. A to, co pakuję, to jeszcze kwitła, tylko górę musiałem przyciąć, bo by się w paczkę nie zmieściło. Ale Andrzej o tym wie. Andrzej sobie obejrzy później. <laughs> Z pakowania. Karton. Karton Network. Znowu. Z tymi kartonami to jest zawsze misja. Ale się ma miarkę. 50. 60. Szkoda takiego. Ale pewnie nie będę miał 50. Dobra, nie ma co wydziwiać. No ostatnio ten, co brałem, to był za mały. No ale do tego w lizie chyba. A nie. Będzie kombinacja alpejska. Mam tu jeszcze jeden. Ta, dupa, dobra. Zmieści się, popieści się. Już ja coś wymyślę. Ponad 300 paczek w tym roku wymyśliłem i wlazło, to się da. O, elegancko. 8 osób, 7. Patrzy, nie wie, co się dzieje. <laughs> Nikt nic nie pisze dzisiaj, bo wtorek. Piątek to by już ludzie bardziej pisali, nie? No dobra. Teraz tak, szerokość 41, dopuszczalna. No i ma 41. 61. Kurde, powiem wam, że takie gabaryty ciężejsze, ciężej jest spakować, żeby to wiecie, w paczce sztywno jechało, bo kurde, tak myślę, że z 5-7 kilo waży taka <clears throat> doniczka. A już nie chciałem, bo jest fest ukorzenione. To ciężej się wysyła takie paczki. Najlepiej to takie małe sadzonki, nie?
O, siema Karolina, tak? Mamy tu kobietkę jedną chociaż, no. Sporadycznie wpadają, bo mało tych kobiet wchodzi. <laughs> Boją się. 2, 3. Kupa druta, kurde. Ślepnę powoli, wiecie, chyba okulary musiałbym nosić. Kurde, starość mnie dopada. Problem z ostrością się robi czasem. Ja pierdzielę. <laughs> Co jest, kurde? Nie chcę w liść. Siedzi, siedzi. Siadzi. Co tu wymyśleć, żeby to się, kurde, nie przesunęło. Potem wam pokażę, jak to sklepię do końca. Ach. Tu się obsunie? Nie. Jeszcze dziurę zrobić. Dziurę w doniczce. Żeby druta przełożyć w razie czego. O. Jakby ktoś nie wiedział, to jest z pakowania paczek film. Chyba ze dwa odcinki zrobiłem, takie szczegółowe. Patrzcie, nie mogę w dziurę trafić, kurde. <laughs> Co tu się wyprawia? A zrobiłem przed chwilą, kur... Siema, 12 osób i nikt nie pisze. I połamałem z nożyka, kur. Ech. No, wiecie co? <laughs> I tak zawsze coś się odpierdzieli. <laughs> Szpiczaste. Żeby się Andrzej nie ten. Nie pokuł. No co jest? Ty, no robicie dziurę i nie możecie wsadzić. Kumacie to? <laughs> Ja pierdolę. Kombinerki odpalę teraz. Gdzie ta dziura? O, jest. Jest, udało się. Dobra. Wariacja, kurde. Ale co zrobić? Jeszcze jednego druta trzeba zrobić. Co nie piszecie nic? 15 osób. A jest, ktoś pisze. Siema, Joasiu.
Masz parę brugmansji. Filmy wszystkie oglądasz? Życia ci zabraknie. <laughs> To jest moda na sukces już. Zacząłem przygody z Paulownią, ale z nasion w ziemi nie wyszły. Ale w pojemniku z wodą już tak. I teraz rozsadzam do doniczki. No i dobrze. <clears throat> Okno południowe. Pamiętaj, idzie zima, to nie wiem, czy ci siewki przetrwają. Doświetlać by się przydało. Bo ja wysiewałem 12 lat temu, czy tam 14 i trzymałem na oknie południowym, ale mi wschodziły styczeń, luty, jak dobrze pamiętam. Musiałbym filmy się zagłębić. I wiesz, wtedy już są dłuższe dni. Rozumiesz? Wtedy jest bardziej pewne, że dadzą radę, nie? No ja mam paulownie kabany takie, że zaraz, zaraz pokażę. Mam pod ręką gdzieś tutaj ciętą. Przygotowane do testów palenia. Będzie palenie numer 2. Dobra. To jest kurde kaban, nie? Mam lampę, kobieta się wnerwia, bo jej półki zabieram. Kobicie przejdzie. Rozumiesz? No, także tak wygląda paulownia. Dziureczka, cyku pyku. Już suche i odłożyłem sobie i wybieram taką stertę tam. Nie widzicie, gdzie to jest. O, tu gdzieś dalej. Jak coś znajdę, to właśnie wyrzucam do szklarni, potem to potnę. Twarde dosyć, nie? I będziemy palić. Tylko że tym razem nie będę rozpalał od zera, tylko już się będzie palić na przykład, nie? Wygasi się, znaczy wypali się, że już będzie na piecu 40 i dorzucę do pełna i zobaczymy jaką kaloryczność, znaczy ile na piecu podskoczy, nie? Jak musa acuminata się trzyma. No ba. Kurde, bo do domu muszę też. Ona źle się czuła, nie? Gdzie jest to? No dobrze pokazuję, o tu. Na razie kręci pauzę, bo już jest za chłodno, ale będę musiał wynieść do domu. No życie będzie chciało zdechnąć. Do pieca muszę zobaczyć. Co tu się wyprawia? Słabo się pali. No opony słabo się palą. Nie no, drewno się pali. Tylko coś mi byle jak się rozpaliło. Dobra, drugiego druta tnę. Na wymiar. Ta, zakwitnie, prędzej zdechnie. 7 stopni w ciemnej piwnicy dla brugmansji jest jednorocznie, będzie dobrze. Jak jest drewniała, to pewnie, że da radę. Abyś nie zalał i nie przesuszył, to jest podstawa. Gdzie zakupić nasiona sprawdzone? Z tymi Allegro to 1000.
Kurde, powiem ci, że z tymi nasionami paulowniami od paulowni to one zawsze kiełkują. Mi się wydaje, że one mają długi termin kiełkowania. Po prostu nam to nie wychodzi. Ja to po prostu siałem. One bardzo cienką warstwę trzeba zasypać. Tam może z pół centymetra ziemi. Dawałem folię i wychodziło mi ich setki. Także to tylko moim zdaniem błąd w uprawie wysiewaczy. No i temperatura wyższa trochę, nie? Czy tam na grzejniku spróbować. Tylko też, żeby nie ugotować, nie? Że doniczkę stawiasz na grzejnik. I tak to, kurde, wygląda. Dobra. Ściskam doniczkę, kurde. Zawsze się uświnie. No ale taka robota. W bagnie. <laughs> W domu nie zdechnie. Moja już drugi rok. Zima w domu i spokój. Karolina. O Jezu, tylko... Ale co nie zdechnie w domu? Paulownie. Paulownie, tak? Czy brugmansję? Dobra, no użyję to użyję. Cavendish. A, co 2 lata u mnie zdychał w domu. Co 2 lata zdychał, puszczał odrosty. Przez tak 8 lat. Także ja tej mędzie nie ufam, nie? Rozumiesz? To jest, kurde, masakra, nie banan. Co drugą zimę kaput było. No dobra. Tu jakby tak obciął bok. Skrócę paczkę. Patrzcie, nie? Robi się dzieło. O! Tylko tu jest dziura, czyli zaraz utnę tam. Utnę tu gdzieś, o nie? Cyku pyku. Będzie git. <laughs> Kto z pracy ogląda? Niech się przyzna, że siedzi, nic nie robi. Na bank ktoś siedzi w robocie albo kawę pije. No nie ma innej opcji, bo rano jest. Która to godzina? A, nie mam zegarka. Która to godzina? 10. Aha! Jest pierwszy! Czy babu mega mru? No to taki login, że nie wiem, czy facet, czy kobitka. Ach, nie lubię odłamywać to, bo w łeb można dostać, oko wybić, <laughs> kurwa. Dobra. Tnę bok. Tak sobie myślę. Jak to wymyśleć? To było tak. Tu. W sumie.
Ej, to zawsze kombinacje takie alpejskie. No ale kombinuję, ale dochodzi w całości, nie? Szyję i oglądam. Palucha se nie uszyj. Kurde. <laughs> O, siemano z pracy, już 3 osoby, proszę bardzo. I walą w kulki. W pracy się pracuje. <laughs> Nie. Nie utnę, ale dziś już tę krew dziś widziałem, już o. Już se coś, ale nie wiem, czy drutem? Czekaj, ta, bo mam misję Martyna. 41 szeroka, żebym potem paczki nie zrobił, która nie wejdzie w paczkomat, nie? 41. O! Nie wiem, czy słyszycie, ale kurde, muza wali w szklarni. Tu. Tu. Zaraz. Muszę chwilowo, bo mam misję bojową. Muszę to zagiąć. No. O, to. Nara. Musi leżeć. Czasem te kartony nie wyglądają, wiecie, jak się przesyła. Ale tu nie o to chodzi. To roślina ma dojść w całości. A w InPost sobie w paczkę weszło i wyrąbane. O, zrobię coś takiego. Zaraz tam zdjęcia. Paszporcik do środka. Coś mi w tym piecu się palić nie chce. Nie słyszę cugów. Chwila, taśmowanie. Kurde. Czy ja muszę mieć wszędzie ciasno? <laughs> Kurwa, z tymi paczkami to jest, mówię wam. O! Momento.
O, następny. Radeusz. Tadeusz, co nagrałeś za film? Bo już 3 lata czekam, aż wrzucisz. Joanna pracuje w Holandii, w szklarni właśnie, ścinamy pomidory koktajlowe. O, i cie filmy w internecie. Spinki Holland w Holandii są i paprykę kręcą od paru lat. Fajnie im to wychodzi. Może widziałaś ich filmy. W 7 stopniach moreli życie. Ja bym w 7 nie trzymał, aczkolwiek niby się udawało niektórym. Co jest z tym piecem? Nie ma cugu? Zaraz będzie. No. O. Cięcie będzie. No i już prawie wygląda. Jak trzeba. No właśnie oponę mokry wrzuciłem, to gaśnie, nie? Jaka doniczka wystarczy na sadzonkę paulowni? Tak malutka? 25 cm. No to 2 litry spokojnie wystarczy. Nie ma co szaleć, kurde. Dobra, muszę owinąć tego dziada. Tak to jest, kurde. Kombinacja alpejska z dużymi roślinami. Dlatego nie lubię wysyłać większych roślin. Pierdzielenia z tym tyle, że ja pierdzielę. No ale się uda się. Się uda się. Nie ma, że boli. Nie mam pomysłu na filma. Kurde.
Paulowni mam, znaczy do palenia czy w ogrodzie? Na sprzedaż nie mam, znaczy mam, ale za duże, żeby wysyłać. To na przyszły rok albo sobie zostawię, bo kryzys idzie, to będę sadził, żeby mieć czym palić. <laughs> No. Prawie zrobione. Momento, bo się motam. Pod druciki daję taśmę, ponieważ jak nie dam pod druciki, to druciki się w karton wrzynają i luzuje się paczka w środku i może wypaść z zawiasków, nie? Wiecie, o co chodzi. No. Kurde. Starczy chyba. Teraz, żeby jeszcze weszło do paczkomatu, będzie git. Jak ja tu paszport wcisnę. Znajdzie się jakaś nora. <laughs> No. W piecu zaczęło buzować. Mam zimówki, do golfa jeszcze nie założyłem. <laughs> Zaraz zacznę wrzucać, kurde. Kaczyński mówił, no. Ja Maurelii od tych, nie wiem, 10 lat co najmniej, czy tam 9, już nie pamiętam, myli mi się. No to tak 7-10 noc, a dzień do 17 jak słońce wyjdzie w szklarni, nie? W piwnicy mniejsze takie do 2 lat zmieszczę tutaj, nie? Bo ja mam 182. Nie wiem, tu chyba jest 2 metry. To mogą stać prawie zero doświetlania, nic im nie jest, aby ich nie przelać, nie? No, to też dają radę. I temperatura tutaj była za przeciętnie, nie wiem ile teraz stopni, bo na termometra nie mam. Był kiedyś termometr. No teraz może być to z 12-15, w zimę jak się pali, to wiadomo, to tutaj dosyć ciepło jest, nawet 16-17, ale w nocy tak samo spada do tych, nie wiem, tam 7, zależy jaki mróz, nie? No, patrzcie, jakie śmieszne wyszło. O, powinno wejść w paczkomat. Ja prezentuję, jakbym ciuchy sprzedawał, nie? <laughs> No ale tak mi fajnie odpalić właśnie live'a, bo coś robię, a tak jak kurde odpalam i raptem cisza, nikt nic nie gada, nie? No to patrzysz w ten ekran jak debil i sobie myślisz, co tu dalej gadać, nie? A tak robisz coś, nie? Coś pakujesz, kurde. Coś się pakuje. Git malina. Jara się w piecu. Jaka minimalna? A, już tego czytałem. Zapierdziela. Ła. Dupa będzie ciepło. O. To jest wierzba. Wróć. Dobrze, wierzba. Ale patrzcie. Mam tą wyrzuciłem tą paulownię. Wierzba podobnej wielkości, a ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, z 10 lat. No nie podobnej, tamta jest trochę większa. Tu jakaś drobnica. Wszystkim teraz się jara. Nie ma, że małe patyczki się wywala. <laughs> Bungla potem wyrzucę. Dobra, idę. Spadam do domu, bo muszę wypisać paszport. No jechać to wysłać. Loftowe klimaty? Co to jest loftowe? Jeszcze raz sprawdzę. 40. Chyba wejdzie w paczkomat. 64 chyba jest maksymalnie. Muszę zobaczyć, bym się wkurzył. Nie, 64. <laughs> Dobra, ej, znikam. Także do następnego razu. Będę pakował, to będę się odpalał. I tyle. Także do następnego razu. <laughs>